Dzień dobry. Witam na moim kanale. Ja jestem Wigo, zawsze warto marzyć. Pamiętajcie, dzisiaj Państwu zaprezentuję Kinder Jajko Niespodzianka Natoons.
Chciałbym przeprosić w imieniu autorki.
Mamy takiego wielbłąda,
Zrozumiałem. No nic się nie stało. Proszę ją od nas pozdrowić. Ja mieszkam i...
koalę, raczej pandę. Pandę to można poruszać. Lwa, który też jest ruchomy. Krokodyla, który rusza paszczą.
Nieprzewidzianego. To niesamowite.
Jaguara.
Deklaracja, sekundeczkę.
Jaguara mamy. Mamy taką fokę, która też się rusza.
Załatwię to.
Mamy taką jakby papugę.
Raz jeszcze dziękujemy księdzu za
Delfina. Delfina mamy. Kameleona. Kameleon. Flaminga. Wiewiórkę, która się porusza. Małpkę. Pingwina. Koalę. Jelenia. Wilka.
Nie mogłam zasnąć.
Konia. Hipopotama.
Ja właściwie miałam tego nie mówić.
Żółwia.
Ale ja nie chcę.
Tak wygląda z dołu. Żółwia mamy.
A co się stało?
Rysia, który rusza głową.
Nic się nie stało. Siedział w więzieniu.
Żabę, która nic nie robi.
Zostawił swoją przeszłość ze sobą.
Małpkę kolejną,
To znaczy?
szopa, który rusza ogonem i głową.
Widziałem dzisiaj, że strach się bać.
O tak.
Posłuchaj, ja
Mamy też orkę, która rusza ogonem.
Oby się ksiądz nie mylił.
I mamy też niedźwiedzia.
Dobranoc.
Niedźwiedzia. I mamy też orła, który rusza się o tak. Jeżeli ten film Państwu się spodobał, zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, no i też zapraszam do komentarzy.